Dzisiaj sobie sprawdziłem maksy, na jedno powtórzenie, ile tak naprawdę tego ciężaru jesteśmy w stanie zrobić. No i też powiem coś o tych planach treningowych, bo ludzie do mnie piszą w prywatnych wiadomościach dużo o tym, czy mógłbym im dać plan treningowy, czy mógłbym im pomóc, czy mógłbym im cokolwiek. I cały czas dostaję odpowiedzi, że to jest takie powierzchowne i ogólnie to nie jest aż takie powierzchowne, jak to się wydaje. Odpowiedź na przykład: rób podstawowe rzeczy, trenuj do upadku, dodawaj ciężar, są łatwe do zrozumienia i mogą się wydawać takie powierzchowne, kiedy akurat nie są. I dzisiaj to sobie wytłumaczymy, bo te rzeczy, które działają najlepiej, zazwyczaj są najłatwiejsze do zrozumienia, najłatwiejsze do zrobienia. Tłumaczyłem to już kilka razy wcześniej, ale dzisiaj mamy lekko taki inny temat i postaram się dużo lepiej wytłumaczyć. Przed szkołą sobie jeszcze plecy zrobimy, ponieważ jest godzina szósta rano, czyli trochę później niż to, co było wcześniej. Bo wcześniej wstaliśmy o tej czwartej, bo miałem po prostu dłuższy trening i tak dzisiaj raczej te plecy nie zajmą aż tak długo. Powinno to zająć pół godziny max. Po szkole jeszcze sobie zrobimy klatę i triceps i tak dalej. Nie muszę robić dłuższego treningu tak jak wcześniej, robiliśmy o czwartej rano. Wtedy trening nam zajął z prawie dwie godziny, półtorej godziny. Dzisiaj po prostu mogę wstać tylko szósta rano, zrobić ten trening i na siódmą do szkoły właściwie. A po szkole wrócimy, to jeszcze zrobimy sobie klatę i triceps. Chciałbym po szkole to zrobić, dlatego że wtedy powinienem mieć więcej siły niż teraz o szóstej rano. O szóstej rano jestem już taki pobudzony. Pójdę do szkoły na siódmą, ale chciałbym po prostu mieć te plecy z głowy, skoro i tak one nie są jakoś niesamowicie długie do robienia. A skoro że i tak w szkole muszę być na siódmą, no to chyba zdążymy sobie o szóstej ten trening zrobić cały. Zawsze jak chcę robić większy ciężar, to będę to robił po szkole. Zależy oczywiście od zmiany, bo teraz mam pierwszą zmianę na, na początku roku, później będę miał drugą zmianę, czyli ten trening też będę mógł robić przed szkołą albo po szkole, w zależności od tego, o której godzinie będę kończył. Nie jesteśmy aż tak zmęczeni jak o czwartej, to jest na pewno duża różnica godzin. No i też po szkole będziemy w stanie więcej ciężaru podnieść, będziemy bardziej obudzeni niż o szóstej. A o szóstej tylko porobimy podciąganie, okej? Ta, dzisiaj mamy w planach jakieś cięższe dipy sobie porobić, bo w ostatnim filmie mówiłem coś o tym, że będziemy w stanie zrobić za tydzień osiemdziesiąt kilo, a tak sobie myślę, że skoro nie czuję się zmęczony dzisiaj i prawdopodobnie nie będę się tak czuł przez następne kilka godzin, nawet po szkole, to czemu nie zrobić sobie jakiegoś większego ciężaru? Mam nadzieję, że te osiemdziesiąt kilo pójdzie chociaż na jedno powtórzenie, na takie jedno solidne powtórzenie. Zjem obiad, nie wiem co będzie na obiad, bo mi się nie chce nic robić, ale zrobię ten trening, pójdę do szkoły, wrócę ze szkoły, jeszcze prawdopodobnie jakiś obiad będę musiał zjeść i potem dopiero sobie ten trening kolejny zrobimy. Biorąc, nie mam pomysłu, co będzie na obiad, ale nie chce mi się nic smażyć ani robić, dlatego prawdopodobnie pójdziemy do jakiejś restauracji, to się zobaczy, okej? Akurat dzisiaj na piechotę idę, dlatego możemy sobie gdzieś pójść. I jeszcze to wszystko omówię, jeżeli chodzi o te plany treningowe.
Bo wiem, że tam ludzie do mnie piszą w prywatnych wiadomościach, że jaki ja mam plan i czy bym im coś dał i czy mogę im tam w czymś pomóc, ale ogólnie ja to chciałbym wytłumaczyć, bo nie wiem, czy niektórzy rozumieją, o co mi w tym chodzi. Wytłumaczę wam, o co tak mniej więcej chodzi z tymi planami treningowymi i tak dalej, co ja robię, jak to wszystko działa, bo niektórzy ludzie tego nie rozumieją i nie wiem czemu, a po prostu nie chcą zrozumieć, okay? To jest też dość ciekawy temat <clears throat> i zawsze warto coś o tym powiedzieć, okay? Dobra, lecimy do treningu. Co zrobić, jak nie chcecie kupować planu albo brać gotowca z neta, bo to jest naprawdę łatwe, a większość tych ludzi z neta po prostu sprawia, że to wygląda na niesamowicie trudne albo skomplikowane, żeby się po prostu wydawało, że nie możecie nic takiego zrobić samemu. Jest w tym oczywiście też część prawdy i za chwilę o tym też coś powiem. Najlepszy plan, jaki możecie mieć, to jest ten dostosowany pod was i to jest właśnie rzecz, która się wydaje powierzchowna dla większości ludzi, ale tak naprawdę nie jest, ok? Jeżeli na to popatrzycie z jednej strony i zaczniecie trenować, jeżeli ktoś z was nie trenował wcześniej, a chce zacząć i nie ma planu, to najlepiej zacząć od podstaw, robić rzeczy, które można po prostu robić na ziemi. I często jak powiem ludziom, że te rzeczy, które można robić w domu z ciężarem, czyli głównie tą kalistenikę z ciężarem, to są rzeczy, które działają najlepiej, to dostaję taką leniwą odpowiedź, że ale to już słyszałem wszędzie. I to jest prawda, ale to nie zmienia faktu, że te rzeczy są nadal dobre, bo głównie plany treningowe mamy pod efekty, ok? Chcemy, chcemy coś zyskać na tym i tak szybko, jak sobie to ułożyć pod siebie. Najłatwiejszym sposobem i prawdopodobnie jedynym sposobem, jaki możecie to sobie pod siebie ułożyć, to po prostu zacząć je robić. I dość szybko powinniście zacząć zauważać, co działa dla was, na czym chcecie się skupić, a czego nie lubicie. Największy wysiłek po prostu to te rzeczy robicie na początku, bo wtedy macie najwięcej energii, po prostu logika, pewnie o tym już wiecie. A reszta, takie normalne sety, możecie robić po prostu jako normalny trening, jak wam pasuje, ok? I macie już taką bazę tego wszystkiego i stąd właściwie zobaczycie po jakimś czasie, jaka kolejność wam pasuje, co chcecie robić po tym. I też dobór tego, co macie robić na siłowni czy w domu niezależnie, nie jest aż taki trudny. Ale myślę, że większość osób rozumie, jak te podstawowe rzeczy wyglądają. No i maszyny też nie są aż takie trudne do użycia. I też jak robicie maszyny, to nie bazujcie dziewięćdziesiąt procent swojego treningu na tylko maszynach. dziewięćdziesiąt procent treningu to powinny być ciężary wolne, ok? Łączenie tego nie jest złe, możecie to łączyć tak jak ja, a w domu łączyć ciężar z takimi podstawowymi rzeczami, na przykład pompki. Jeżeli zaczyna się od pompek, to to jest też jedna z lepszych rzeczy, jakie możecie robić. Po prostu zwiększać powtórzenia, będziecie mieli więcej wytrzymałości, będziecie mieli więcej siły i później się przerzucić na dipy z ciężarem, na pociąganie z ciężarem, na wszystko, co tylko możecie w domu i dosłownie to jest niemożliwe, żebyście nie widzieli efektów. Najważniejsza jest baza tego całego planu i resztę po prostu robić tak, jak wam pasuje właściwie, co nie? Bo wy, wy znacie siebie najlepiej, czyli będziecie wiedzieli, co tak naprawdę lubicie robić, co wam pasuje. No i też tutaj zaznaczam, że kupowanie planów z neta nie jest złe. To jest też dobre, bo jeżeli Jeżeli znajdziecie trenera, który wam to dosto- dostosuje pod was, to to będzie też jedna z najlepszych rzeczy, jaką możecie zrobić. Także te dwie rzeczy, czyli kupywanie planów, czy po prostu robienie ich samemu, nie są złe, nie powinny być skomplikowane i nie są skomplikowane. Często właśnie ludzie, którzy mi mówią, że ale ja to gdzieś słyszałem, już tyle ludzi o tym już mówiło, o tych podstawach i tak dalej, to prawdopodobnie nie robiła tych rzeczy, o których ja mówię przez dłuższy okres czasu, przez miesiące czy lata. Tylko myślą, że podstawowe rzeczy, które możemy robić w domu, czy z ciężarem na siłowni, są złe, dlatego że większość osób o tym mówi, a ci optymalni trenerzy z T T po prostu gadają o jakichś niesamowitych, skomplikowanych rzeczach. Nie mogę dokładnie powiedzieć, jak wy to powinniście ustawić, w jaki sposób, dlatego że was nie znam, ok? Możecie to ustawić tak jak ja, na przykład poglądać inne filmy, zobaczyć, jak ja trenuję, inne rzeczy robię, w jakiej kolejności. Jeżeli takie coś wam będzie pasowało i będziecie mieli rezultaty, wszystko co chcecie mieć, to nie ma z tym totalnie żadnego problemu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, czy coś pominąłem według was, to możecie w komentarzach napisać, na to pewnie odpowiem, bo też nie chcę mówić o tym samym, jeżeli chodzi o plan treningowy, a myślę, że akurat ludzie w komentarzach mogą mieć bardziej dokładne te pytania. Dobra, ja będę kończył, widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie. Tak jak mówiłem, możecie pytania zadawać w komentarzach, pewnie na to odpowiem. Nie ma, nie ma znaczenia jakie pytania. Widzimy się w następnym filmie, także do następnego.